Świetna wyciskarka za przyzwoite pieniądze. Kultura wyciskania bije Kuvingsa na głowę. Nie zapycha się tak jak on, nie zacina się tak jak on i jest trochę tańsza od niego. Poza tym, niektóre kluczowe osiągnięcia ma zdecydowanie lepsze od Kuvingsa. Przede wszystkim ciągłość nieprzerwanej i ciężkiej pracy może wynosić aż 90 minut, a w Kuvingsie, o ile się nie mylę, tylko 45 minut. Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Cię materiał zainteresuje, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Ta bardzo mocna i solidna wyciskarka wolnoobrotowa do soków nazywa się JR Ultra 8000 S2. Jej zaletą jest duża moc i duża wytrzymałość oraz bardzo małe obroty wyciskania soków. Obroty te wynoszą jedynie 37 na minutę, a jak wiadomo, im mniejsze, tym lepiej. Poza tym producent udziela dość długiego okresu gwarancyjnego typu door to door. Czyli w razie awarii podjeżdża kurier i zabiera sprzęt do naprawy. Gwarancja ta wynosi 10 lat na silnik oraz 5 lat na resztę podzespołów, czyli jest dobrze. Więc nie ma obaw, możemy ją używać na maksa, powinna to swobodnie wytrzymać. Tą wolnoobrotową wyciskarkę bardzo zachwalają tak zwane małe gastronomie i niewielkie pijalnie soków. Wszyscy jednoznacznie podkreślają jej wytrzymałość i niezawodność, a to bardzo duża zaleta. Wyciskarka ta doskonale radzi sobie z twardymi warzywami oraz owocami. Bardzo twarde czerwone buraki albo równie twarda i duża marchewka nie stanowi nawet najmniejszego problemu dla tej wyciskarki. Powiem więcej, wydaje się, że jest ona wręcz stworzona do tak twardych warzyw. Po wyciśnięciu paru kilogramów czerwonego buraka i długiej marchewki, ta wyciskarka nie jest nawet trochę ciepła, po prostu ona się nie męczy. Można nią wyciskać dwa rodzaje soku, klarowny oraz bardziej gęsty, a także robić sorbeti czy smaczne lody owocowe. Ta wyciskarka pracuje cicho i przyjemnie, a pulpa wychodzi sucha. Nowy zmodernizowany dwustopniowy ślimak jest jeszcze o większej powierzchni. Dzięki temu można uzyskać maksymalną ilość soku, nawet z twardych albo zielonych, liściastych warzyw.
Poza tym, dzięki dużemu otworowi o średnicy ponad 7 cm, nie trzeba trudzić się z krojeniem produktów na małe kawałki. Więc wyciskanie soku jest łatwe i przyjemne. Na ten przykład możemy wkładać całe nawet dość duże marchewki. Możemy również wkładać całe niewielkie czerwone buraki albo całe niewielkie jabłka. Ta wyciskarka sobie z tym świetnie poradzi. Natomiast jeżeli produkty będą większe niż średnica wlotu, no to nie ma zmiłuj. Trzeba je po prostu pokroić, ponieważ nie zmieszczą się fizycznie. Ta wyciskarka jest solidnie wykonana, wskazuje na to nawet jej waga. Jest ciężka, waży 7,5 kg. Silnik ma moc 240 W, natomiast poziom hałasu generuje stosunkowo niewielki, bo tylko 50 do 60 dB, więc na tle konkurencji wypada bardzo dobrze. Jak widać, pulpa wychodzi z niej prawie sucha. To oznacza, że cały sok został bardzo dobrze wyciśnięty. Taką jakością wyciskania naprawdę niewiele wyciskarek może się pochwalić. Przypominam, że mowa tu jest o wyciskarce średniocenowej, a nie wyciskarce holendarnie drogiej, która to tak czy owak często gorzej sobie radzi. Ta wyciskarka chrupie całe marchewki aż miło, a soczek wychodzi z niej wyśmienity, no można powiedzieć pierwsza liga. Jest smaczny, esencjonalny, a co najważniejsze jest wyciskany na zimno. To właśnie powoduje, że soki z wyciskarek mają znacznie więcej witamin i wartości odżywczych niż z wysokoobrotowych sokowirówek. No to właśnie taka subtelna różnica pomiędzy wolnoobrotową wyciskarką a piekielnie szybką sokowirówką. Tak naprawdę wyciskarki wolnoobrotowe to innowacyjne urządzenia. Odmieniły nasze podejście do przygotowywania soków i zachowania w nich wartości odżywczych w codziennej diecie. Ze względu na swój sposób działania oraz dużą skuteczność, zdobyły znaczne uznanie wśród entuzjastów zdrowego trybu życia i oczywiście również wśród dietetyków. Główną zaletą wyciskarek wolnoobrotowych jest ich unikalny mechanizm. Działają one z bardzo niską prędkością obrotową, co minimalizuje ciepło powstające podczas wyciskania soków. Ta cecha ma ogromne znaczenie, ponieważ wysoka temperatura może niszczyć cenne enzymy i składniki odżywcze w sokach. Dzięki wolnemu obrotowi wyciskarki zachowują większość wartości odżywczych owoców i warzyw. To sprawia, że soki są bogate w witaminy, minerały i przeciwutleniacze. Wyciskarki wolnoobrotowe nie tylko wyciskają soki z warzyw i owoców, ale także posiadają funkcje, które pozwalają przygotowywać masła orzechowe, sorbity czy nawet mleka roślinne. Ta wszechstronność sprawia, że są bardzo przydatne w kuchni u osób ceniących różnorodność żywności oraz zdrowe alternatywy.
Niewątpliwą zaletą jest relatywnie cichy proces wyciskania w porównaniu z tradycyjnymi sokowirówkami. Ponadto większość modeli jest stosunkowo łatwa w czyszczeniu, to zwiększa komfort ich użytkowania. Dzięki efektywnemu wyciskaniu, wyciskarki wolnoobrotowe potrafią wydobyć więcej soku z tych samych ilości warzyw i owoców w porównaniu do tradycyjnych sokowirówek. To oznacza oszczędność i większą ilość soku do spożycia. Poprzez skuteczne wyciskanie soków z warzyw i owoców pozostaje mniej resztek, to oznacza mniejszą ilość odpadów organicznych. Poza tym można ewentualnie wykorzystać te resztki do innych celów kulinarnych, na przykład jako dodatek do ciast, zup czy kompostu. Przy regularnym spożywaniu świeżo wyciśniętych soków można czerpać szereg korzyści zdrowotnych. Są one pełne witamin, minerałów i przeciwutleniaczy, soki mogą wspomagać odporność, poprawiać stan skóry i wzmacniać kości. Soki wyciskane za pomocą wolnoobrotowych urządzeń często charakteryzują się intensywnym smakiem i bogactwem aromatu. Ta jakość wynika z bardzo wolnego procesu wyciskania, pozwalając zachować naturalny smak produktu. Różne modele wyciskarek oferują różne funkcje i możliwości. Istnieją wersje przeznaczone do wyciskania soków z trudnych do przetworzenia składników, takich jak na przykład zioła czy liściaste warzywa. Muszę przyznać, że z ziołami naprawdę nie wszystkie wyciskarki dają radę. Więc powinniśmy sobie indywidualnie dopasować wyciskarkę do swoich preferencji kulinarnych. Niestety na tą chwilę chyba nie ma uniwersalnej wyciskarki. Ta, którą prezentuję na tym filmie, jest zdecydowanie dedykowana do twardych oraz bardzo twardych warzyw i owoców, więc nie jest dobra do wyciskania ziół. Wyciskarki wolnoobrotowe są wręcz stylem życia dla osób dbających o zdrowie i poszukujących pełnowartościowych produktów spożywczych. Śmiało można powiedzieć, że wyciskarka wolnoobrotowa to niezwykle przydatne urządzenie w kuchni, które rewolucjonizuje przygotowywanie soków i zdrowych przekąsek. Ich zdolność do zachowania wartości odżywczych, wszechstronność oraz wpływ na zdrowy tryb życia sprawiają, że są nieocenionym elementem wspierającym zdrowe odżywianie. Korzystanie z wyciskarki wolnoobrotowej to nie tylko sposób na uzyskanie pysznych i pełnowartościowych soków, ale także inwestycja w zdrowie i dobre samopoczucie. Te urządzenia bywają nieco droższe od tradycyjnych sokowirówek, jednak ich korzyści zdrowotne i funkcjonalność i wytrzymałość z pewnością zrekompensują tę różnicę cenową.
Wyciskarki wolnoobrotowe to bez wątpienia wyjątkowe urządzenia, które odmieniają nasze podejście do zdrowego odżywiania. Ich zalety stawiają je na czele innowacji w kuchni, zachęcając do eksperymentowania z różnorodnymi składnikami i czerpania z pełni smaku oraz wartości odżywczych, jakie one oferują. Po zakończonej pracy z wyciskarką należy zadbać o jej czystość i higienę. Nie jest to specjalnie skomplikowane. Nie jest to również jakoś bardzo uciążliwe. Wystarczy trochę wody i jakiś płyn do mycia. Najwięcej uwagi należy poświęcić podczas mycia sitka, ponieważ składa się ono z dziesiątek tysięcy mikrootworków, więc gdybyśmy go nie umyli zaraz po użyciu wyciskarki, to najnormalniej w świecie te otworki mogłyby się zakleić. Więc późniejsze doprowadzenie go do stanu używalności mogłoby nam zająć zdecydowanie więcej czasu, niż poświęcenie go na bieżąco tej czynności. Poza tym pozostaje nam już tylko opłukanie ślimaka, opłukanie komina oraz opłukanie pojemnika na sok i na pulpę. Proszę więc wziąć pod uwagę stare dobre przysłowie, jak dbasz, tak masz. Więc wbrew ogólnie panującej niezasadnej opinii, mycie wolnoobrotowej wyciskarki do warzyw i owoców nie jest wcale jakieś specjalnie uciążliwe, ani wcale nie jest nadzwyczaj pracochłonne, wszakże było to widać na powyższym wideo. Teraz pozostawiamy te wszystkie elementy do wyschnięcia. Jak już wyschną, to składamy wyciskarkę i czekamy na jej ponowne uruchomienie, żeby znów można było cieszyć się zdrowym, aromatycznym i smacznym sokiem. Czego Wam oraz sobie życzę. Biorąc pod uwagę fakt, że kochanego zdrowia nigdy nie jest za dużo, jak również walory smakowe oraz odżywcze świeżo wyciśniętego soku, powodują to, że ja używam tej wyciskarki praktycznie codziennie. Tak właśnie wyglądają wszystkie elementy każdej wyciskarki, które zawsze po użyciu jej powinniśmy umyć. Naprawdę nic strasznego. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli Cię materiał zainteresował, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Napisz w komentarzu swoją propozycję następnego filmu. Co byście chętnie zobaczyli? Wasze sugestie są bardzo ważne. Być może będę w stanie je zrealizować.